Wczesnym sobotnim rankiem, kiedy większość mieszkańców Płońska jeszcze pogrążona była w letargu weekendowego wypoczynku, ciszę poranną przerwał dźwięk alarmowy. Spowodowany został przez radiowóz policyjny, który z impetem uderzył w ogrodzenie jednej z nieruchomości. To zdarzenie przyczyniło się do odkrycia szokującej prawdy: dwójka stróżów prawa pilnujących bezpieczeństwa obywateli, tym razem sami stali się źródłem niebezpieczeństwa. Obaj funkcjonariusze okazali się być pod wpływem alkoholu, fakt ten wywołał głębokie oburzenie społeczności i natychmiastowe działania służb. Echo tego niefortunnego incydentu szybko rozniosło się po mieście dzięki doniesieniom lokalnego Radia Płońsk, które jako pierwsze przerwało poranne milczenie swoją relacją na antenie. Niebawem spokojne ulice miasteczka stały się areną policyjnych działań. Była to sobota o godzinie piąta czterdzieści nad ranem, kiedy to służby otrzymały zgłoszenie informujące o kolizji na ulicy nazwanej imieniem papieża Polaka, świętego Jana Pawła drugiego. Oznakowany radiowóz marki Volkswagen Transporter był sprawcą uszkodzenia ogrodzenia posesji. Ironią losu jest fakt, że pojazd ten miał służyć ochronie porządku publicznego. Funkcjonariusze przybyli na miejsce zdarzenia natrafili na smutny widok, ich kolega po fachu, trzydziestodwuletni policjant płońskiej jednostki, spokojnie siedział na tylnym siedzeniu radiowozu jak pasażer podróżujący bez troski. Jego stan wyraźnie świadczył jednak o tym, że nie była to zwyczajna podróż ani rutynowa służba, mężczyzna znajdował się pod znaczącym wpływem alkoholu, co potwierdziły badania wykazujące we krwi około dwóch promili tej substancji. Sytuacja stała się jeszcze bardziej skomplikowana, gdy drugi z zaangażowanych w patrolowanie miasta funkcjonariuszy, trzydziestoczteroletni mężczyzna, również został odnaleziony nietrzeźwy na innej ulicy miasta. W jego organizmie obecna była mniejsza ilość alkoholu, wynosiła ona około zero przecinek siedem promila, co jednak nie zmienia faktu naruszenia przez niego najbardziej podstawowych standardów zawodu policjanta. Zatrzymano obu mężczyzn i rozpoczęto procedury mające na celu wyjaśnienie całej sytuacji pod bacznym okiem prokuratury. Zostaje teraz do ustalenia fundamentalne pytanie, który z funkcjonariuszy był odpowiedzialny za kierowanie pojazdem w chwili kolizji. Rzecznik prasowy Prokuratury Okręgowej w Płocku prokurator Bartosz Maliszewski podkreślił wagę sytuacji w rozmowie z telewizją T V P Info, mówiąc, że poziom nietrzeźwości policjantów znacznie przekracza dopuszczalne normy prawne dla takiego przestępstwa. Dodał także informacje dotyczące postępowań procesowych, pojazd został zabezpieczony do szczegółowych badań technicznych oraz wykonano szereg działań mających na celu zachowanie dowodów takich jak ślady osmologiczne czy biologiczne i daktyloskopijne. Niestety ze względu na stan upojenia alkoholowego podejrzanym nie można było przeprowadzić czynności procesowych tuż po ich zatrzymaniu.
Te zostaną wykonane następnego dnia, gdy tylko stan osób pozwoli na przesłuchanie i dokładniejsze dochodzenie sprawy. Prokurator Maliszewski przedstawił również ewentualny zakres oskarżeń mogących spaść na policjantów, prowadzenie pojazdu będąc nietrzeźwym, niedopełnienie obowiązków służbowych oraz możliwe narażenie innych uczestników ruchu drogowego na ryzyko utraty życia lub poważnego uszczerbku zdrowotnego. Wszystkie te aspekty będą przedmiotem dalszych ustaleń. Ostatecznie funkcjonariusze mogą stanąć przed surowym wymiarem sprawiedliwości, grozi im bowiem kara pozbawienia wolności nawet do kilku lat oraz utrata uprawnień do prowadzenia wszelkich pojazdów mechanicznych nawet na czas dziesięciu lat, co bezsprzecznie będzie miało poważne konsekwencje zarówno dla ich życia zawodowego, jak i prywatnego.